Witam serdecznie, Konrad Błaszak, Tech Poranek, no i bang! Cześć. Obrodziło zegarkowo. Wiecie, że ja od zegarków specjalistą to ze mnie taki żaden, ale przyszło coś super fajnego. Będzie test. Chyba jutro nawet, bo mam już go chwilkę. Coś takiego. To jest Watch, Huawei Watch 5, nie GT, zwykły Watch. Przyszło coś takiego. To jest Watch Fit 4, ale przyszło też zupełnie coś z innej parafii, czyli coś takiego. I to jest Motorola Moto Watch Fit. Więc będę testował ten na ten. Tytanowe, jakiś materiałowe. Jest różnica. Czy ja powiedziałem bang? Jak nie, to bang. Ej, ale tak, przyszło zegarków od cholery. Znaczy 3. Dla mnie to od cholery. Więc będę się tymi zegarkami bawił w najbliższych dniach. W końcu, bo przyznam, że już kilka dni u mnie leży, ale byłem tak zawolony, że nie mogłem. Przesiadam się na tego, bo ja już go chyba Wam pokazywałem. O Jezus, jaki on jest piękny, ten kolor. A szczególnie cieszy mnie to, że w mojej leży w domku jeszcze to. Więc sobie chyba zrobimy porównanie, bo to jest 50 Pro, a to jest 60 Pro. I zobaczymy, ile Motorola poprawiła na przestrzeni roku. Jak myślicie? Dużo, mało? Robić w ogóle takie porównanie, czy bez sensu? Pomyślmy. Ale dobrze. Recenzji od cholery wyjdzie. Ja nie wiem, jak to zmontuję. Ale dobrze. Ruszyła przedsprzedaż Sony Xperia 1 7. 6,5 tysiąca. Tysiączki MX4, więc fajnie, ale 6,5 tysiąca. Sony chyba się nie chce dorobić większych wolumenów sprzedaży. Po prostu. Szkoda. Ale mam nadzieję, że uda się przetestować. Co jeszcze? Możemy zobaczyć pierwsze wyniki najlepiej sprzedających się smartfonów 2025 roku. Za pierwszy kwartał są wyniki. I przykro mi dla Androida, ale to jest dominacja iPhone'a. Ja wiem, że to jest po prostu dominacja iPhone'a, bo są tam 5 modeli na krzyż, ale jest pierwsza czwórka. iPhone 16, 16 Pro Max, 16 Pro, 15. Potem jest Samsung A16, Samsung 06, S25 Ultra, Redmi 14C, Galaxy A55 i na 10. miejscu iPhone 16 Plus. Plusem jest to, że przez pierwszy kwartał 2024 były same Samsungi i same iPhony. Tu się pojawiło to światełko w tunelu, czyli to jedno Redmi, które jest takim, wiecie, Że może ktoś tam jednak zamiesza w tej top 10, ale to jest dominacja iPhone'a jest gigantyczna. Patrzy się mi na dominację w wynikach sprzedaży. Wszyscy się patrzą, bo jest gigantyczna. Jezus Maria. Ale przepraszam, nagrałem dzisiaj 5 filmów już. To jest szósty. Jeszcze chcę nagrać jeden i jakieś shorty i mi już na łeb trzaska. Ale tak to jest, jak się normalnie pracuje uczciwie, a nie na YouTubie. Pfu. YouTubery najgorsze. I jakby no się ma zajęte całe dnie. Więc nie miałem kiedy nawet tego nagrać. Więc nagrywam wszystko w niedzielę. W niedzielę, kiedy są wybory i jest cisza wyborcza, ale puszczę to w poniedziałek, kiedy już ciszy nie będzie, więc i tak mógł to powiedzieć. Mam nadzieję, że byliście głosować. Mam nadzieję, że wybraliście tak, jak uważacie za słuszne. I mam nadzieję, że obudzimy się w dobrej Polsce, takiej jak ja uważam. Nie będę tutaj wchodził w politykę, bo zawsze ktoś powie, że dobrze gadam, a ktoś, że pierdzielę głupoty, więc nie ma sensu. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Kochani, będzie dobrze. Jezu, szybko mi to dzisiaj idzie. Szybko mi idzie ten tech poranek, że uch. Samsung S25. Fajne telefony, słabi następcy. Tak nazwałem jeden ze swoich filmów i tak się z tym nadal zgadzam, że to są bardzo fajne telefony, ale jako kontynuatorzy, następcy są tacy sobie, bo dużo zmian nie ma. I się chyba mylę, bo możemy przeczytać, że Samsung, cała seria S25 to najlepiej sprzedające się flagowce Samsunga z 5G. Jak na GSM Maniaku możemy na przykład przeczytać. Poprzedni news też GSM Maniak. Lepiej niż S10, które były, pamiętam, S10e. Beautiful. W samej Korei 2 miliony ludzi korzysta z S25. I to jest super dla Samsunga, że ta S25 nie okazała się kompletną klapą. To jest trochę gorzej dla nas, moim zdaniem, bo gdyby się okazała kompletną klapą, to może Samsung by wziął i zrobił coś fajniejszego. A Samsung z fajniejszych rzeczy zrobił to. S25 Edge, który wizualnie, zobaczcie moją recenzję. Ja się zachwycam 10 minut, jak on super wygląda. Chociaż wygląda jak każdy inny Samsung, ale ta smukłość naprawdę robi mi robotę. No podoba mi się, po prostu fajnie mi się z niego korzysta, przyznam uczciwie. No ale innowacji to tam jest tyle, co no jak na lekarstwo. Gdyby tam chociaż była bateria węglowo-krzemowa, coś tam, to by było super. A jak Samsung i tak robi rekordy sprzedaży, to po co to zmieniać? To zróbmy 26, które będą takie same, tylko troszeczkę inne i ludzie kupią. Dajmy dobrą promkę i ludzie kupią.
Masakra. Co jeszcze? Motorolka. Motorolka oczywiście ostatnio była mocna premiera 60. Nie, nie tych 60. Edge 60, Razr 60 dla siebie, dlatego mówiłem, że mam jedną ze sobą. Jedna czeka na zmontowanie. Dużo tego pewnie będzie. I Motorola Moto G56, G86 i G86 Power. I ta ostatnia jest chyba tą najciekawszą, ponieważ ma kosztować 1449 zł i to ma być smartfon, który ma 6,67 cala. Już się ten przechodzę. I ma mieć baterię 6720. I to jest super, bo korzystałem teraz z Realme, które mają 7000, ale one kosztują 3000 niecałe, droższy kosztuje ponad 3000, więc to są smartfony, które już jest taka średnia, wyższa półka albo taki flagship killery takie. A jeżeli będziemy mieć smartfon za 1500, który ma ładowanie co prawda 30 chyba watów, więc takie sobie, ale ma prawie 7000, to to jest bardzo dobry znak, że za chwilę powinien to być standard. Nie wśród wszystkich producentów, 3900, ale wśród wielu producentów, że te prawie te 6, 6,5, że to już nie będzie tak, nie będę już mówił za pół roku, że no ma baterię 5000, czyli tyle co standard na rynku. Nie, będę mówił, może ma baterię 6000, czyli tyle co standard na rynku, 6,5, może 7. Cholera wie, liczę na to mocno, że to będzie 7000, 6,5, 7000 to będzie standardem za pół roku, za rok. I jak coś będzie miało 5000, to będę patrzył tak, brother, no. Więc liczę mocno na to, że to będzie coś fajnego. Zobaczymy, czy to się uda i czekam, aż dostanę tą motkę w swoje ręce oczywiście. Ręce w podzięce. I tak naprawdę tyle. To jest szybciutki TechPoranek, ponieważ mam trochę tych sprzętów do testów, ogrom sprzętów ode mnie wyjeżdża. Nie wiem, co jeszcze przyjedzie, muszę popisać. Ale powiem Wam tak, pogadajmy sobie chwilę. Ja nie chcę się żalić, że to jest ciężka praca youtubera. Ale wiecie, ile tych testów, to ile mi to zabiera. Dzisiaj nagrywam już którąś godzinę. I to jest takie po prostu irytujące. A wy subów nie dajecie jeszcze. Gdzie są moje suby? Kochani, gdzie są moje subskrypcje? A, jeszcze kupiłem jedną rzecz.
Podpowiadam komentarze. Grubasie, po co ci to? Kupiłem bieżnię. Kupiłem bieżnię taką, która będzie odpowiednia dla ludzi z moim wykształceniem i masą. Więc zobaczymy. Będę ją testował. I tak poważnie pytanie. Pytałem o recenzję samochodu i ona będzie, tylko prawdopodobnie w przyszłym miesiącu, bo muszę kupić trochę sprzętu i muszę ograć pewien pomysł, czy mi się uda go zrealizować, ale prawdopodobnie będzie, w czerwcu się powinna pojawić, jak się nic nie wykrzaczy. I mam pytanie, chcielibyście, żebym nagrał i to pełnowymiarowy film, pełnometrażowy powiedzmy, jak na ten kanał, czyli takie 10 minut, czy shorta jakiegoś, o bieżni? Spokojnie, nie będzie przebitek jak biegam, ale tak się zastanawiam, no to jest kawał technologii jakiś tam i zastanawiam się, czy to Was ciekawi, czy po prostu pfuj i lepiej już wrócę do maszyn, do popcorn. <laughs> O jest. Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, kończmy to, bo tylko przedłużam niepotrzebnie. Jest tego trochę, w następnych dniach pojawi się ogrom recenzji, muszę to tylko wszystko pomontować i jedziemy z tym dalej. Pozdro i dajcie suba, i lajka, i komentarz. I nara.